Podoba się panu kandydatura Hillary Clinton?
No, nie będę brał udziału w głosowaniu. <laughs> Nie jestem obywatelem amerykańskim. Wydaje mi się, że CNN napisało na swoim portalu, że to była najgorzej skrywana tajemnica w życiu politycznym Stanów Zjednoczonych od lat. Saturday Night Live, taki program satyryczny w Stanach Zjednoczonych miesiąc temu zrobił sketch, w którym pokazano zmienione zdjęcie USG z czasów prenatalnych, kiedy Hillary Clinton już wtedy przed narodzinami jeszcze trzymała taki slogan Hillary Clinton na prezydenta w 2008 roku. Więc Amerykanie żartują sobie, że ona od dziecka chciała być prezydentem i to nie powinno być dla nikogo, to co się wydarzyło wczoraj nie powinno być dla nikogo zaskoczeniem. Chociaż rzeczywiście pani doktor nawiązała do komentarza Mariusza Zawadzkiego w Gazecie Wyborczej. Hillary Clinton wzbudza skrajne emocje w Stanach Zjednoczonych, ma bardzo dużą grupę.
Ale raczej nie ma szans żaden inny kontrkandydat w Partii Demokratycznej, jeśli chodzi o nominację.
Nie. Wydaje się, że chociaż w 2008 też pamiętajmy, że zaczynała kampanię prawyborczą z olbrzymią przewagą nad wszystkimi potencjalnymi rywalami, no ale wtedy był Barack Obama, rzeczywiście kandydat zjawiskowy, który bez specjalnego doświadczenia po zaledwie 2 latach spędzonych w Senacie zbudował olbrzymią machinę wolontariuszy, zebrał gigantyczne fundusze i skutecznie rzucił rękawice Hillary Clinton, a wtedy w kampanii wyborczej popełniła wiele błędów, których, jak sądzę, w tym roku
Jaki był największy błąd wtedy?
startowała jako pewniak. Startowała jako pewniak i prowadziła de facto już kampanię wyborczą z republikanami, będąc przekonana, że ma nominację demokratów w kieszeni.
Nominacja w
Tymczasem została zaatakowana z lewej strony Partii Demokratycznej właśnie przez Baracka Obamę. Zarzucono jej zbyt bliskie związki z Wall Street, z finansjerą. Wytykano jej, że poparła interwencję w Iraku, że była zbyt centrowa po prostu. W tym roku lewica Partii Demokratycznej liczy na to, że przeciwko Hillary Clinton zdecyduje się startować Elizabeth Warren, to jest senator z Massachusetts, znana z walki o prawa konsumentów. No ale pani senator Warren twierdzi, że jeżeli wystartuje Hillary Clinton, od wczoraj już wiemy na pewno, że tak się stanie, ona w tym wyścigu brać nie będzie. Natomiast Hillary Clinton ma olbrzymie, olbrzymie grupy przeciwników, przede wszystkim w Partii Republikańskiej i może pomóc zjednoczyć tę partię, która jest w tej chwili, jeśli chodzi o wybory prezydenckie, bardzo rozczłonkowana.
Tak, to.